Сайн байцгаана уу?
Marhaban.
Namaskar.
안녕하세요.
大家好，我叫郎婷，我是汉学系的学生。
Tak naprawdę było kilka powodów. Pierwszym z nich było to, że chciałam studiować coś interesującego, więc Wydział Orientalistyczny wydał mi się <laughs> niezwykle interesujący. I tak naprawdę decydowałam się pomiędzy trzema różnymi kierunkami: iranistyką, arabistyką i afrykanistyką. Ostatecznie stanęło na afrykanistyce.
Myślę, że moje zainteresowanie jogą głównie e, sprawiło, że wybrałem studia na Wydziale Orientalistycznym.
Kolejnym powodem było to, że zawsze interesowałam się feminizmem i podczas swoich poszukiwań natrafiłam na Chimamandę Ngozi Adichie i chciałam poznać lepiej <clears throat> jej background, jej kulturę i to, co niesie za sobą feminizm afrykański.
Pismo arabskie przede wszystkim. No, byłem na, na dniu otwartym yy, Wydziału Orientalistycznego. Byłem na tych takich y, krótkich wykładach z różnych kierunków językowych, tam hebraistyka, sinologia, japonistyka i właśnie arabistyka. I tam było przedstawione podstawy tego, jak działają te arabskie szlaczki. I stwierdziłem, fajnie, faj, fajnie działają te arabskie szlaczki. I poszedłem. I się nie zawiodłem. Fajnie działają.
Wcześniej studiowałam, właściwie wciąż studiuję dwa kierunki i w momencie, kiedy studiowałam ten pierwszy kierunek, postanowiłam pójść na lektorat z języka chińskiego do Szkoły Języków Obcych. Właśnie tam, że tak powiem, powstała ta pasja do języka chińskiego, powstało, lek-, w ogóle wykładowcy bardzo zachęcali, żeby pójść, więc postanowiłam studi-, zacząć studiować sinologię i właśnie tam uczyli mnie ci sami wykładowcy, którzy wcześniej uczyli na lektoratach.
A w sumie to przypadek, bo na innych studiach e, miałam zajęcia z historii i kultury Japonii. E, I one były na tyle super, że stwierdziłam, że no to może spróbuję na japonistykę się dostać. I się dostałam i teraz jestem tutaj.
To był w sumie przypadek, bo początkowo miałem studiować lingwistykę, a, aczkolwiek nie dostałem się na lingwistykę i mama zasugerowała moja, że słuchaj, tak się interesowałeś Japonią, spróbuj na Japkę. No i skończyło się na tym, że nie zdążyłem na dzienne się zapisać, więc oto jestem na wieczorowych i tak się tutaj znalazłem.
W sumie ja zaczęłam e, studiować na Wydziale Orientalistycznym stosunkowo niedawno, no bo rok, właśnie w tym roku akademickim e, zaczął się taki kierunek, którym byłam zainteresowana, właśnie komunikacja międzykulturowa, e, Azja i Afryka, które się, są studiami magisterskimi. Ja skończyłam kulturoznawstwo, e, porównawcze studia cywilizacji, specjalizacja taka na Uniwersytecie Jagiellońskim. Uznałam, żeby kontynuować właśnie taki szerszy zakres kultur i poznania ich, uznałam, że ten kierunek będzie idealny, szczególnie, że teraz według mnie jest bardzo istotne, żeby um, rozważyć ten, um, tą myśl właśnie komunikacji międzykulturowej, że to według mnie jest bardzo istotne, szczególnie no, obecnie.
Dostałem się na studia międzywydziałowe M I S H, w związku z czym mogłem wybierać z szerokiej gamy kierunków. Tak naprawdę nie miałem wielkich ograniczeń, więc uznałem, że będę realizował swoją pasję, jaką jest mongolistyka i tybetologia, i że to jest to, co chcę robić ze wszystkich, które mogłem wybrać.
Od dziecka interesowałem się kulturą i sztuką starożytnego Egiptu, zawsze chciałem poznać hieroglify, to było takie trochę moje dziecięce marzenie.
Mm, Już w liceum tak wpadłem na pomysł, że chciałbym robić coś e, z językami obcymi. E, spodobała mi się ich po prostu nauka i przeglądając oferty na studia, no nie mogłem nie zobaczyć po prostu tego, co oferuje e, Wydział Orientalistyczny w Warszawie. Wybrałem język perski dlatego, że po prostu mnie intrygował, co tu wiele gadać.
Był to zwykły, zwyczajny przypadek, ponieważ studiowałam najpierw europeistykę. Jak wybierałam europeistykę, to pomyślałam, ale będzie fajnie, jak fajnie, śmiesznie, jak zapiszę się na indologię, bo kiedyś mnie Indie fascynowały, w sumie przez żarcie indyjskie yy, i Bollywood mi się podobał. <laughs> No taka typowa odpowiedź, ale poszłam na europeistykę i później stwierdziłam, może jednak ten wydział orientalistyczny spróbować, mam czas, nie mam co robić z życiem.
Szczerze, to nie chciałam w ogóle studiować. Eee, I szukałam, chciałam mieć tylko zniżki studenckie, więc szukałam kierunku, który ma najmniej chętnych e, osób, które chcą się dostać. E, I wybrałam orientalistykę i mongolistykę. I przyszłam tu i okazało się, że chcę to studiować. I że nie chcę wcale uciekać, tylko tu zostać. W życiu bym się nie spodziewała, że ja skończę te studia. No, nigdy w życiu bym się tego nie spodziewała.
Na pewno to, że poznałem te państwa takimi, jakie one naprawdę są, a nie jakie są, jak, nie ich wizerunek kreowany przez powiedzmy zachodni orientalizm i zachodnie media. Natomiast czego się nie spodziewałem, mm, wydaje mi się, jak e, szeroki zakres wiedzy oferuje taki kierunek, bo wydawa- wydawałoby się, że mm, badamy tylko jeden region świata, jeden konkre- jedną konkretną kulturę, jeden kraj, a tak naprawdę sięgamy do bardzo wielu dziedzin nauki, czy to jest lingwistyka, czy to jest też antropologia, historia, kulturoznawstwo.
Bałam się, jak przychodziłam tutaj na te studia, ze względu na to, że wcześniej studiowałam na wydziale filozoficznym. Bałam się, że tutaj na orientalistyce będą już osoby, które będą się bardzo specjalizowały w danych kierunkach i jak ja z moją trochę mniejszą wiedzą będę wchodziła w te mm, rejony ich, to będą może negatywnie nastawieni, a okazało się, że wręcz przeciwnie.
Spotkałam bardzo ciekawych ludzi i tego się właśnie spodziewałam, że poznam tutaj osoby pozytywnie zakręcone, inteligentne i chcące poznawać świat, otwarte generalnie na świat i ludzi.
Tutaj dużo było właśnie prowadzących, którzy, którzy zachęcali mnie do poznawania więcej, zauważyli mój potencjał i bardzo mnie tutaj angażowali, więc byłam bardzo zadowolona i w sumie wszystko pozytywnie.
A czego się nie spodziewałam? E, chyba nie spodziewałam się tego, jak dużo trzeba będzie się uczyć języków, e, ale jakoś sobie z tym poradziłam.
Od pewnej znajomej, która teraz jest na magisterce, zdaje się, e, słyszałem, że będzie trudno, ale nie ma co się bać. I to jest prawda. Jest trudno, ale też nie ma czego się bać, e, ponieważ sensejowie są naprawdę cudowni. E, jest to niesamowity przeskok od czasów szkolnych do właśnie studiów.
Spodziewałem się, że będzie wiele pracy związanej z językiem i że nauka języka będzie bardzo wymagająca i to się jak najbardziej potwierdziło, ale nie spodziewałem się, ile wsparcia dostanę od kadry dydaktycznej i jak rodzinna atmosfera będzie panowała na tym kierunku.
Słuszne okazało się to, że będzie bardzo dużo nauki, bo bądź co bądź, ale znaki chińskie, znaków chińskich jest bardzo dużo i nie są łatwe. A zupełnie nie spodziewałam się tego, jak bardzo z grupą, która, bo ze względu na to, że nasz kierunek jest bardzo mały, to grupa jest bardzo zżyta i tego się nie spodziewałam, bo jednak mam porównanie, jak to wygląda na innych kierunkach i na sinologii jesteśmy jednak bardzo zżyci, mamy często, często to wychodzimy, to mamy różnego rodzaju wydarzenia, to pogramy w mahjonga.
A nie spodziewałam się aż takiej różnorodności, tak bym to określiła, że bardzo miłym dla mnie było zaskoczeniem, że jest tak dużo różnych, tak dużo kierunków um, i tak wiele, między innymi wchodząc na jakieś dodatkowe u nas zajęcia, można poznać bardzo wiele e, kultur z krajów, z którymi nie miałam tak dużo do czynienia i poznać wiele osób, które studiują kulturę tych e, krajów.
E, oczekiwałam dużej różnorodności e, i wśród kierunków, i wśród studentów, więc tutaj zdecydowanie e, spełniły się moje oczekiwania.
To słuszne rzeczywiście okazało, że jakby jest tutaj jakby bardzo dużo się miesza narodowości, kultur i studentów i wykładowców nie tylko z Polski.
Nie spodziewałam się, z jaką pasją ludzie będą podchodzić do swoich kierunków, więc tutaj duże zaskoczenie.
Myślę, że spodziewałem się, że będą to studia, na, na, na które nie decyduje się wielu, wiele osób, więc grupy będą małe i będzie Przyjazna, taka, można powiedzieć, domowa atmosfera.
Wydaje mi się, że taką, takim słusznym domysłem okazy- okazały się małe grupki, dosłownie kilkuosobowe, które e, moim zdaniem są czymś bardzo dobrym, bo pozwalają na bardzo mocną indywidualizację zajęć.
Może, mo, może mogę powiedzieć, że, że pozytywnie zaskoczyły mnie e, relacje z, z prowadzącymi, które są bardzo, bardzo fajne. E, Jest naprawdę w, według mnie wspaniała atmosfera.
Mamy dużo bliższe relacje niż, na, niż na, z, z wykładowcami czy ze sobą, niż na innych kierunkach. Czego się nie spodziewałem, zupełnie się nie spodziewałem chyba takiej też współpracy międzykierunkowej, że ludzie znają nie tylko swoich najbliższych znajomych z najbliższego otoczenia, ale też chodzą, spotykają się z osobami spoza swoich specjalizacji, co też wydaje mi się być bardzo ważne.
Ciężka praca może sprawiać przyjemność, może stać się dla mnie rozrywką. Chodzi dokładnie o samorząd i gdzie poznałam multum wspaniałych ludzi, multum wspaniałych studentów, doktorantów. I mimo że wracałam zmęczona bardzo, to zawsze czułam się spełniona i nigdy nie podejrzewałam, że tak może być.
Myślę, że może to, że jest możliwość wyjechania na stypendium do Indii e- i że Wydział Orientalistyczny ma na Uniwersytecie Warszawskim tak wielkie tradycje.
Taka świadomość, że świat jest tak szeroki, że jest tyle różnych kultur i historii, że nieważne jak długo bym nie żyła, tak długo będę miała różne tematy do zgłębiania, poznawania, nigdy nie będzie mi nudno.
Tutaj na Wydziale Orientalistycznym widać konkretnie, że wszystkie te różne kultury mają jakieś w sumie płaszczyzny, gdzie, gdzie są podobne.
Wydaje mi się, że taką rzeczą byłoby odkrycie, jak bardzo Chiny, w ogóle mentalność chińska jest różna od naszej, bo w niektórych momentach wydaje się, że jest identyczna, że jest bardzo podobna do naszej mentalności, ale w takich drobnych rzeczach mam wrażenie, że wtedy właśnie odkrywamy, jak to jest bardzo zupełnie inny świat.
E, to, że w Japonii, w prefekturze Shizuoka jest zoo, w którym kapibary mają swoje własne onseny, takie gorące źródła i tam się pluskają całymi dniami.
Na zajęciach literatury mm, poznaliśmy taką historię o pewnym e, panu, który pomógł żółwiowi i dlatego miał e, świetną przygodę. Ja bardzo lubię żółwie, więc uważam, że to jest jedna z naj, najfajniejszych rzeczy e, na japonistyce dotychczas.
Bez wątpienia najwspanialszą rzeczą, najbardziej interesującą mnie, jest to, w jaki sposób nomadzi zależni są od różnych aktantów nieludzkich, z którymi żyją. W jaki sposób pogoda, zwierzęta, ziemia determinuje życie nomadów i w jaki sposób negocjuje się relacje władzy właśnie w tym układzie.
Pff, najwspanialszą rzeczą To chyba <clears throat> jedną z takich, która mi się bardzo, bardzo spodobała, to jest to, że w kalifacie abbasyckim była taka funkcja, która się nazywała Wesoły Towarzysz Kalifa. I Wesoły Towarzysz Kalifa to była osoba, która z kalifem e, uczestniczyła w różnych grach i zabawach, grała z nim w trick-tracka, w polo. E, i, I ważna rzecz, którą taki wesoły towarzysz miał w papierach, to to, że e, jeśli był lepszy od kalifa w te gry, to mógł z nim wygrywać i, i nie stracić przy tym twarzy albo głowy.
Jeśli chodzi o koreanistykę, to pewnie yy, jak dużo jest tam wyrazów dźwiękonaśladowczych i kształtonaśladowczych, yy, stanonaśladowczych, czego nie ma w polskim, tak jak mój ulubiony yy, na coś, co jest błyszczące, czyli panciak panciak.
No, z najfajniejszej rzeczy, jaką się dowiedziałem, to historia alfabetu, jak on powstawał i uczyłem się o tym, jak jakby z tego, że jakby na początku, żeby oznaczyć byka, to się używało takiego znaku byka i to potem przeszło na przykład w hebrajską literkę alef, a potem przeszło w naszą polską łacińską literę A i że to kiedyś po prostu był byk. Super.
Serio? Co jest najwspanialszą rzeczą, o której dowiedziałaś się w czasie swoich studiów?
A mogę powiedzieć o najśmieszniejszej?
Możesz.
Y, to najśmieszniejsza rzecz, o której się dowiedziałam, jest to, że można chodzić po Mongolii i krzyczeć chuje! I nie jest to wulgarne w żaden sposób.
Wytłumacz.
A, bo to znaczy tak ej, generalnie, w skrócie. Tak?
Tak, do przyjaciół się to mówi.
W związku z tym, że marzę o wykładaniu, przy dobrych wiatrach uda mi się zrobić w następnych latach doktorat, a później, no kto wie, co mi się uda zrobić w dziedzinie.
To jest pytanie, nad którym nie wiem, czy powinienem się już zastanawiać, będąc na pierwszym roku, aczkolwiek nie wykluczam możliwości robienia doktoratu.
To właśnie wydaje, to znaczy planowałabym pójść na doktorat, o <laughs> ile mi się uda oczywiście.
Do jakiego stopnia?
Do stopnia profesora, inshallah.
Jakże bardzo mnie interesuje historia starożytna Iranu, e, bardzo chciałbym połączyć obecny e, mój kierunek z archeologią.
Po trochu marzę o pracy naukowej w ramach e, egiptologii. Chciałbym wyjeżdżać na wykopaliska. Tutaj już e, myślę również nad grantami, które, e, które e, mógłbym zdobyć.
W przyszłości chciałabym studiować magisterkę w Chinach albo na Tajwanie, więc chiński jest bardzo ważny, żeby go dobrze uczyć. A później myślałam, czy może pracować w jakiejś firmie chińskiej, może Huawei, Xiaomi.
Póki co japonistykę traktuję jako hobby, ale chciałabym w przyszłości, myślę, że pracować w jakiejś japońskiej firmie.
Chciałabym, chciałabym wiązać, chciałabym, żeby były takie możliwości yy, i wręcz oddałabym wszystko. Pracowałam w sumie jako tłumacz symultaniczny dla dzieci mongolskich yy, i jeżeli by się udało, to jak najbardziej całą moją przyszłość.
No, na pięćdziesiąt procent, bo jakby w sumie już teraz mi się udało yy, i pracuję jakby w zawodzie z właśnie yy, moim językiem i jest to całkiem fajna praca, ale też yy, nie jestem na sto procent pewien, na ile chcę, chcę ją kontynuować, ale, ale myślę, że na pięćdziesiąt procent będę, będę mógł pracować z tym językiem w Polsce.
Myślę, że całkowicie, ponieważ nie wyobrażam sobie um, pracowania w przyszłości z czymś niezwiązanym w ogóle z Koreą. Więc w jakikolwiek to był sposób, myślę, że e, na pewno chciałabym to robić i myślę, że taka możliwość będzie.
Myślę, że chciałbym, żeby mój zawód bezpośrednio wiązał się z zarówno i z Indiami, jak i z, z językami, których się uczę, żebym mógł um, używać języka w swojej pracy.
Szczerze mówiąc, trudno powiedzieć. Ja trochę w tym momencie zastanawiam się nad swoją ścieżką zawodową. Nie jestem pewna, czy ona będzie stricte związana z afrykanistyką, ale na pewno umiejętności, których tu nabyłam i wiedza na pewno przydadzą mi się, gdziekolwiek bym nie poszła, bo to wiedza związana z ludźmi, z tym, jak się z nimi komunikować i z tym tak naprawdę, jak żyć w wielokulturowym społeczeństwie.
O, to jest trudne pytanie.
E, myślę, że będzie o wiele większy, jeszcze bardziej większy niż teraz.
Myślę, że dużo większy, że będzie tu dużo więcej studentów.
Chciałbym, żeby, żeby popularność tego wydziału rosła.
A na pewno pojawi się więcej studentów, bo nasz świat jednak staje się, powiedzmy, coraz mniejszy. Potrzebni są ludzie znający się na realiach um, właśnie czy afrykańskich, czy azjatyckich.
Myślę, że za następne dziesięć lat sinologia się podwoi z pewnością i niektóre te wschodnie kierunki, koreanistyka, japonistyka, bo jest coraz bardziej więcej chętnych, jest coraz większe zapotrzebowanie.
To jest trudne pytanie, bo ciężko jest patrzeć w przyszłość. E, aczkolwiek mam nadzieję, że będzie się rozrastał, e, będą pojawiały się nowe kierunki i coraz więcej ludzi zainteresuje się kulturą wschodu.
Myślę, że chciałabym, żeby te kierunki, które są obecnie, rozwinęły się jeszcze bardziej, a do tego, żeby było więcej kierunków z Orientu, na przykład y, jakiś kierunek związany z Tajlandią, kultu- kulturą Tajlandii byłby super.
Myślę, że mm, po prostu się rozwinie i będzie, będą, jakiś program będzie się rozwijał w lepszą stronę. Mówię, że jest teraz zły, ale mam nadzieję, że będzie lepszy.
Myślę, że będzie dość podobny. Wątpię, żeby się zmienił bardzo, bo już jest relatywnie nowoczesny. Na pewno będzie nieco więcej zajęć odnoszących się do wirtualnych baz danych, szczególnie do baz tekstów, do bibliotek online.
Też jakby zacznie się więcej mówić trochę na naszym wydziale o myśli postkolonialnej i może też zacznie się jakaś dyskusja o w ogóle nazwie naszego wydziału, która uważam, że powinna być przedyskutowana.
Chciałabym, żeby może nazwa wydziału się zmieniła, może nie na orientalistyczny, żebyśmy skończyli z konotacjami właśnie takimi kolonialnymi, ale może byśmy zmienili nazwę na Wydział Kultur Azji i Afryki.
Dlatego, że dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy wzajemnego zrozumienia i bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy kontaktów międzykulturowych i potrzebujemy orientalistów, którzy są zdolni do zrozumienia innego, którzy są w stanie e, służyć i, i wspierać międzykulturową wymianę i międzykulturowe kontakty, tak aby unikać konfliktów i tarć.
No, bo żyjemy w zglobalizowanym świecie i trochę jakby my orientaliści jesteśmy y, tłumaczami pomiędzy różnymi kulturami, jakby poświęcamy nasze życie na zrozumieniu innych kultur i to jest jakby, wydaje mi się, duża wartość w naszym społeczeństwie i to, w jakim stronę ono się rozwija.
W polityce lub bądź w służbach mundurowych jesteśmy potrzebni jako właśnie ten osoby, które zbierają informacje na dane kultury i które tak jakby przekazują te informacje, żeby osoby, które właśnie się specjalizują w tym, e, przekazywały tą wiedzę tym, którzy podejmują właśnie jakieś takie duże decyzje, ale żeby miały ten background właśnie od specjalistów.
Jest pełno politologów, którzy zajmują się e, powiedzmy Bliskim Wschodem albo innymi regionami świata, którzy po prostu są z wykształcenia tylko politologami, ale nie znają w ogóle języka albo po prostu kultury i opisują te państwa wzoroc, e, na podstawie wzorców europejskich. I te wzorce po prostu nie mają tam miejsca.
Myślę, że z ujęcia ekonomicznego pomyślmy o azjatyckich tygrysach, państwa azjatyckie, ale również afrykańskie też. One coraz większe znaczenie mają na arenie międzynarodowej. A co za tym idzie, w przyszłości osoby wyspecjalizowane w znajomości właśnie tych kultur mogą być bardzo potrzebne.
Ponieważ uczymy się języków, których kraje, z których pochodzą, rozwijają się bardzo, ale to bardzo gwałtownie, zwłaszcza Chiny. Tutaj jestem sinologiem, więc będę troszeczkę uprzedzona, ale Chiny rozwijają się w ostatnim czasie bardzo, ale to bardzo gwałtownie. I co jak co, ale zapotrzebowanie na sinologów z roku na rok rośnie, a obecnie jest bardzo duży brak sinologów. Mam na myśli chociażby patrząc na tłumaczy przysięgłych. Mamy tylko czternastu tłumaczy przysięgłych, co jest mniej niż tłumaczy przysięgłych z łaciny.
Co bym sobie powiedziała?
Nie nauczysz się trzystu znaków chińskich w ciągu jednej nocy.
Ucz się systematycznie
I że co jak co, ale trzeba się uczyć regularnie. I trzeba się uczyć dużo.
i <laughs> znajdź mieszkanie bliżej uczelni.
Słuchaj więcej. Słuchaj więcej w tym języku, w jakim się uczysz. Zdecydowanie. To jakby protip. No, bo jestem na trzecim roku i żałuję, że nie wiedziałem tego na pierwszym.
Jak używać U S O S-a? Co to są E C T S-y? I jak się rejestrować na zajęcia? Nie umiałam tego. Nie miałam pojęcia. Nie umiałam. <laughs>
Żeby się tak nie stresować, bo bycie tutaj jest yy, to fajne doświadczenie, myślę, przygodą.
Żebym się uspokoiła, <laughs> że nic, nic będzie strasznego, że ludzie nie będą, e, że tak powiem, zadupani w sobie i że to będą bardzo przyziemni, różni ludzie z różnych, e, z różnymi doświadczeniami, e, w różnym wieku, którzy przyszli tam na te studia po to, co ja, czyli po wiedzę.
Że warto i że będzie to jedna z piękniejszych przygód mojego życia, więc dobra decyzja.
Super decyzja.
Studiuj na innych wydziałach, to jest najfajniej.
Nie wahaj się, warto.
Że jestem głupia, że nie zaczęłam wcześniej i to nie był mój pierwszy wybór, a poszłam na europeistykę, bo powinnam iść od razu tutaj.
Radość?
Zrozumienie. Bez wątpienia zrozumienie.
Bezpieczeństwo, szczerze, się tutaj czuję bezpieczny. Nie czuję, że jakby nauczyciele są dla mnie zagrożeniem i czuję, że jakby wszyscy dążymy do jakiegoś wspólnego celu.
Perspektywa.
Wydaje mi się, że ciekawość i różnorodność.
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 Mm, różnorodny.
Nietuzinkowy.
Kolorowy. Przytulny.
Przytulny.
Chaos.
Dlaczego chaos?
Bo wszystko się zaczyna od chaosu.
Nice. Ej, to można wstawić na koniec takie, że chaos, a później wszystko zaczyna się od chaosu. Takie dobra końcówka filmu. Nice. Nice, nice, fajna.
No.
Ciekawe, dziękujemy bardzo.
Tak, dziękujemy.
Dobra.
Tak.